Darmowa rejestracja kompilatora. Przed upływem trzydziestu dni od zainstalowania kompilatora Visual C plus plus należy dokonać jego darmowej rejestracji. W tym celu kliknij w grupę Help. Kliknij w opcję Register Products. Pojawia się okno rejestracji. W polu Registration Key wpisujemy klucz rejestracyjny. Jeżeli go nie posiadamy, należy połączyć się z internetem, a następnie kliknąć w link Register Now. Zostajemy przekierowani na stronę rejestracyjną. Po załadowaniu strony kliknij w przycisk Sign Up Now. W polach formularza kolejno wpisujemy adres e-mail, na który zostanie wysłany kod rejestracyjny. Następnie podajemy hasło, które będzie potrzebne przy ponownym logowaniu się na stronę. Nie należy podawać hasła do naszej poczty. W polu Password Strength pojawia się stopień złożoności naszego hasła. W celu potwierdzenia wpisujemy ponownie nasze hasło. W poniższych polach wybieramy pytanie oraz wpisujemy odpowiedź. W przypadku, gdy zapomnisz hasła, zostanie ono odesłane na podany przez Ciebie adres e-mail po prawidłowej odpowiedzi na wybrane pytanie. Odpowiedź musi mieć długość minimum pięciu znaków, duże i małe znaki nie są rozróżniane. W polu Characters przepisz litery z obrazka w polu Picture. Kliknij w przycisk Continue. Jak widać, wystąpił błąd, gdyż wpisana odpowiedź na pytanie zawierała mniej niż pięć znaków. Poprawiamy błąd. W polu Characters należy ponownie wpisać symbole z obrazka. W polu tym nie są rozróżniane małe i duże litery.
Następny ekran pozwala na zapoznanie się z warunkami licencji poprzez kliknięcie w odpowiedni link. Zgodę wyrażamy, przepisując nasz adres e-mail w pole tekstowe. Klikamy w przycisk I accept. Pojawia się kolejny formularz, w którym pola oznaczone gwiazdką muszą zostać wypełnione. W polu First Name wpisz swoje imię. W polu Last Name wpisz swoje nazwisko. W polu My Email Name podaj adres e-mail użyty podczas wcześniejszych etapów rejestracji. Zaznaczając powyższe pole, wyrażasz zgodę na otrzymywanie informacji o nowościach w firmie Microsoft. Zaznaczenie kolejnego pola jest równoznaczne z wyrażeniem zgody na otrzymywanie informacji od firm zaprzyjaźnionych z Microsoftem. Podaj kod pocztowy. Z listy wybierz kraj. Wybierz zawód. Wybierz języki programowania, o których chcesz otrzymywać informacje, oraz pozostałe zainteresowania, nie są one obowiązkowe. Kliknij w przycisk Continue. Pojawia się okno informujące o wysłaniu na podany adres e-mail informacji umożliwiającej zakończenie rejestracji. Kliknij przycisk Continue. Przejdź do swojej skrzynki odbiorczej. Odebrana wiadomość wygląda następująco. Aby zakończyć rejestrację, kliknij w pierwszy link oraz przycisk Continue. Zostaniesz przeniesiony do okna logowania. Zaloguj się, podając swój adres e-mail oraz hasło wpisane w formularzu. Kliknij w przycisk Sign In. Następnie w przycisk Finish.
Pojawia się strona w w w kropka m s n kropka com. Nie ma konieczności korzystania już z tej strony, więc możemy zamknąć przeglądarkę. Na Twój adres e-mail zostanie wysłana nowa wiadomość. Otwórz nową wiadomość. Wiadomość ta będzie zawierała link umożliwiający pobranie kodu rejestracyjnego. Kliknij w link. Pojawia się strona zawierająca wymagany kod rejestracyjny. Zaznacz kod rejestracyjny. Skopiuj go do schowka za pomocą klawiszy kontrol C. Wróć do okna rejestracji w programie Visual C plus plus. Za pomocą klawiszy kontrol V wklej kod rejestracyjny w pole tekstowe. Kliknij przycisk Complete Registration. Następnie wybierz, czy zgadzasz się, aby kompilator wysyłał anonimową informację o sposobie używania go przez Ciebie. Kliknij przycisk Close. Twój kompilator został pomyślnie zarejestrowany. Od tej pory możesz używać go bez ograniczeń.